Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, w sześćdziesiątym dziewiątym roku wspólnie z Markiem znaleźliśmy się w długiej trasie koncertowej i kiedy trafiliśmy po tych dwóch miesiącach do Kijowa, tak nas cisnęła nostalgia, że spróbowaliśmy napisać razem piosenkę. Cieszę się, że mogę ją tu dzisiaj dla Państwa i dla Marka wykonać. Widziałem.
Jak ogorzałe, ciemne zboża łany, woda nad wodą latarki. Tak jakby tutaj zabłąkane ptaki pogubiły ogniste pióra. Upadły nad wodą, upadły na wzgórza i połyskują na murach. Z brzegów obudzonych płyną pacierze, płyną z daleka rozchofory. Pannom kruczowłosym, bezwstydnym przed tobą, skradłeś z brzegu sukienki. Miałeś ich ramiona, miałeś ich włosy, miałeś najpiękniejsze wianki. Jesteś ty bogaty, błyskotliwy Nocą, senny od rana rozmarzony. Wzgórza nad tobą jak dzwony, a dzwony biją, biją, biją dla ciebie pokłony. Wzgórza nad tobą jak dzwony, a dzwony biją, biją, biją dla ciebie pokłony. Wzgórza nad tobą jak dzwony, a dzwony biją, biją, biją dla ciebie pokłony.
Tadeusz Woźniak.